No dobrze, pojedynek pomiędzy Martusią i Wolfem to już pojedynek o półfinał. First Cav Open Cup. Muszę się jeszcze oczywiście tutaj dopytać, jaki wynik mają. 1-0 dla Martusi, więc być może, być może. No dobrze, nikt nie potwierdza, nie zaprzecza. To akurat słyszałem wcześniej, że Martusia ponoć to lurker. Natomiast mamy Xel'Naga Caverns, mamy prawy górny róg, czerwony Terran to Wolf. Natomiast na dole w lewym dolnym rogu Martusia, znany nam bardzo dobrze piątkowy cheeser, a dzisiaj grający solidniejsze gry, na to wychodzi Protoss. No i przed nami pojedynek, który może zadecydować o tym, kto awansuje do półfinału First Cav Open Cup. Mamy już w tym w półfinale Slidera, który czeka na pojedynek pomiędzy Jamesem Burnem, aka Cold Fear, aka LLL JB, <laughs> przepraszam za to. Natomiast u góry właśnie będzie zwycięzca tego pojedynku kontra zwycięzca pojedynku Fresh vs Indie. Padła SCV, no tutaj muszę powiedzieć duży, duży fail. To jest bardzo deprymujące, nie znoszę, kiedy coś takiego się dzieje. Nie znoszę, kiedy moja SCV-ka ginie od jakiejś bezczelnej probki, która tutaj przychodzi i przeszkadza na początku. No ale taki jest fakt. First Blood został zrobiony przez tą dzielną probkę. Widzimy już 50 minerałów w plecy, to zła karma. Zła karma, panie. Póki co pierwszy mariner jest budowany. Robi się Cybercore. Jest tutaj pylon spawany przez SCV Wolfa, no ale prawie, prawie zapłaciła życiem za próbę zniszczenia tego pylona ta SCV-ka. A chronobusowane probki póki co.
No dobrze. Robi się Zelot póki co, który będzie chciał tutaj przegonić. No ładnie tutaj próbuje wyciągnąć, jak tylko się da, tą SCV. Jest tutaj ten jeden Zelot na rampie, broni ją w tym momencie. No a buduje się również pierwszy Stalker, jest chronobustowany upgrade do Warpgate'a. Protoss tak właśnie buduje i tak właśnie decyduje się działać w tym momencie, a Terran jest factory, jest budowany reaktor w tym momencie do baraku. Powiem może tylko tyle, że trzech Marines tutaj broni na rampie, no i jest drugi gaz tymczasem budowany. Zaraz zobaczymy, czy tutaj będzie więcej warpgate'ów stawianych. Póki co probka wysyłana na zwiad. No i jest Robo. Nie będzie czterech warpgate'ów, w takim razie będzie Robo. Będzie jakiś obserwator na początku, a może będzie szukał do jakiegoś timingu z Immortalami. Takie rzeczy również się zdarzają. Natomiast Wolf Armory, no proszę, proszę. Nie ma tutaj co prawda jeszcze... Jest Techlab dobudowany w tym momencie, troszkę spóźniony timing na tym Techlabie, no ale będą tory budowane, zobaczymy. A może ja tutaj źle oceniłem, nie będzie spóźniony timing, przepraszam, na tym Techlabie. Przez chwilę wydawało mi się, że te armory już wybudowane. Będzie Thor push, będzie timingowy atak, tutaj Wolf będzie próbował znaleźć sposób na powrót do tego pojedynku, na uzyskanie 1-1. Bardzo chciałby, żeby tutaj to 0 zmieniło się na jedyneczkę, znam ten ból. No i ten pierwszy tor już się buduje. Minutę trwa wybudowanie tora, więc około 7 minuty wyruszy kawalkada z bazy protoskiej, przepraszam, <laughs> terrańskiej, z bazy protoskiej wyrusza w tym momencie obserwator, no i szybki exp budowany przez Martusię. No, może być mu ciężko tutaj myśleć o wybronieniu tego. Dwa zeloty, jeden stalker i jedno sentry. Rusza tutaj SCV na zwiad. No i są już ci pierwsi Marines tutaj wysłani. Przejmują kontrolę nad tą wieżą Xel'Naga. No a Martusia teraz leci tym swoim obserwatorem. Pytanie jest, czy zobaczy tego Tora. Na razie pilnuje tutaj tych Marines. Zaparkowany ten obserwator tuż nad krawędzią tego high groundu. No i widzi teraz Martusia najprawdopodobniej tego marszującego Tora. Zobaczcie, że robią się również 250 mm działka. Będzie tutaj chciał rozstrzeliwywać jednostki. Nie kanceluje tego Nexusa, co prawda. Robi się Robobay, zrobił się Immortal. No i teraz jest cancel tego Nexusa, teraz dopiero. Robobay również się robi, są warpowane zeloty.
Ile tutaj SCV jest? No sporo, 2, 4, 6, 8 SCV posiada tu w tym momencie Terran. Kończy się robić upgrade na tych Strike Cannonach. Ładuje się do góry Thor w tym momencie. Jest już u góry SCV przytulone do niego, bardzo go lubią, jest duży i fajnie się do niego przytula. Jest ostrzeliwowany w tym momencie ten gateway, jest Guardian Shield, wpadają tutaj zeloty, dwa Immortale, mocny fokus, jest Strike Cannon na tym Immortalu rozstrzelany, sporo piechoty tutaj pada i myślę, że wybroni, a może się przeliczyłem. Jeszcze tutaj walczy ten Thor, jeszcze walczy, jeszcze mógłby go naprawiać. Nie, przegapił tutaj gdzieś timing. Przepraszam, nie tyle timing, nie wiem, czemu te SCV tak dookoła biegały. No i wybroniony ten atak przez Martusię, a przynajmniej pierwsza jego część. Stracił co prawda również drugiego Immortala, no a teraz maszeruje tutaj drugi Thor. Już tutaj twardo wziął się za zmniejszanie, za zmiękczanie, przepraszam, tego Stalkera. No i pytanko, czy będzie tutaj cokolwiek próbował jeszcze zrobić. Ma tutaj jedno sentry, może myśleć nad przytrzymaniem tej rampy. No a tutaj coraz więcej SCV opuszcza bazę, czeka tutaj z tym pushem Wolf, daje znowu czas na dobudowanie kilku jednostek. Jest chronobustowany jeszcze jeden Immortal i zdąży się zbudować, zanim po raz kolejny wjedzie na rampę. Będzie chciał tutaj grać Guardian Shielda znowu. Protoss, trzy Warpgate'y, ładuje się w tym momencie. No i po raz kolejny Marines zajmują tutaj pozycję na dole rampy. Thor będzie się ładował do góry. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Już wchodzi na rampę, w tym momencie są dwa Immortale, Strike Cannony są gotowe. Są gotowe. Jeżeli będą stały obok siebie te Immortale, no jeden tutaj mocno, mocno rozstrzelany, próbuje pozbyć się tego Tora, ale SCV naprawdę szczelnie go otoczyły. No udało się go pozbyć. Pada co prawda w tym momencie ten Tor, ale kolejny już przed bazą, 11 SCV. Nie ma teraz SCV, żeby tutaj bronić, żeby tutaj naprawiać tego Tora. Wycofuje się Wolf do bazy w tym momencie. Produkuje tutaj cały czas SCV, robi się kolejny Tor. Akurat produkcja Marines w tym momencie zaprzestana. Zakładka, robi się Colossus. Na pewno Colossus przyda się kontra Marines. Będzie chciał ekspować chyba Martusia. Wygląda wszystko na to właśnie. Jest ten drugi Tor, wszystko tutaj wraca do bazy, więc wybroniony najprawdopodobniej ten atak, jeżeli chodzi o wczesny push. No i teraz prawda jest taka, że dość dobra sytuacja Protossa, bo on ma dwa razy więcej robotników. Widzi w dodatku, że Terran ekspuje, więc spokojnie może sobie budować tego swojego Nexusa, który widzimy, no w porównywalnym czasie skończy się budować tak jak ten Kończy się robić ten Nexus. No D-Star słyszę, że tutaj będzie z Jamesem Burnem zaczyna swoją pierwszą grę, ale zobaczymy. Myślę, że ten pojedynek bardzo ciekawie nam się rozpoczął i warto zobaczyć, czy uda się tutaj Wolfowi wrócić do niego. Jest Command Center na ukończeniu. Dodatkowe baraki są tu w tym momencie dobudowywane. Robi się Stimpack. No i cóż, wygląda na to, że chce tutaj ruszyć do jakiegoś ataku Martusia. Są zeloty warpowane, są dwa kolosusy. Pytanie, czy te strike kanony, które tutaj są, no bardzo jestem ciekawy, jak chce tutaj rozstrzygnąć tą walkę. Jak tam limit? 77 do 45. Tak naprawdę te dwa tory to jest wszystko, co posiada w tym momencie Terran. No i są strike kanony w tym momencie. Jeden tor sfokusował Colossus, ale nie udało się go zniszczyć. No i wydaje mi się, że to jest good game. Wydaje mi się, że Martusia tutaj wygrywa gładko 2-0. Proszę, proszę. A jednak da się, a jednak da się. No cóż, tu brakło dosłownie